Cześć! W dzisiejszym filmie przedstawię Ci 3 sposoby na obniżenie kosztów w swoim kredycie hipotecznym. I już na początku mam prośbę, jeżeli ten film Ci się przyda i uznasz go za wartościowy, to proszę zostaw lajka oraz zasubskrybuj kanał, a także prześlij znajomym, którzy również mogliby skorzystać z rad w nim zawartych. No to punkt pierwszy. Jeżeli płacisz swój kredyt już przez jakiś czas, to może się okazać, że jesteś w stanie zmniejszyć tam oprocentowanie i to jeszcze przed refinansowaniem. O co zatem chodzi? Marża w Twoim kredycie była ustalana na moment jego brania i wynikała z LTV, czyli wskaźnika zadłużenia do wartości zabezpieczenia. Jeżeli zatem pożyczałeś powiedzmy 350 tysięcy na nieruchomość wartą 400, to Twoje LTV wynosiło 87,5%. Jednak minęło kilka lat i sytuacja się zmieniła. Do spłaty nie masz już 350 tysięcy, prawda? A co z wartością nieruchomości? Spadła czy wzrosła? Może się zatem okazać, że Twoje LTV nie wynosi już 87,5%, tylko na przykład 60 albo 50%. Bo kredytu zostało do spłaty 300 tysięcy, a nieruchomość jest warta 600. W takiej sytuacji masz prawo napisać pismo do banku z prośbą o obniżenie marży. To nic nie kosztuje i nie wiąże się z ryzykiem. Bank albo się zgodzi, albo nie. Wielokrotnie pisałem dla moich klientów takie wnioski i duża część z nich została rozpatrzona pozytywnie. Warto podkreślić, że można w ten sposób uzyskać niższą ratę minimalnym nakładem sił, bo oszczędzamy sobie całego kłopotu związanego z refinansowaniem. Sposób drugi. Dodatkowe ubezpieczenia do kredytu. Jeżeli płacisz w swojej umowie coś takiego, to koniecznie sprawdź, czy musi to być ubezpieczenie bankowe. Wiele z banków dopuszcza możliwość przeniesienia swojej polisy. I ta pozornie prosta czynność może dostarczyć Ci bardzo dużo korzyści, bo polisy bankowe są po pierwsze najczęściej drogie, a po drugie beznadziejnej jakości. I to tak beznadziejnej, beznadziejnej. Nagrałem na ten temat zresztą oddzielny, krótki film, do którego link zostawię w opisie. Koniecznie obejrzyj, jeżeli masz kredyt z taką polisą. I trzeci. Jeżeli dwa poprzednie punkty nie wypaliły albo okazały się nieskuteczne, czy też niewystarczające, to pozostaje Ci broń ostateczna – refinansowanie. Może stary bank nie przychylił się do Twojej prośby na wniosku. Tak może się zdarzyć. Zdarzyło się to nawet mi w moim prywatnym kredycie. Wtedy po prostu nie ma co zwlekać, tylko trzeba się rozejrzeć po rynku, po innych bankach. Najlepiej udaj się do specjalisty, czyli doradcy kredytowego albo finansowego. Mamy narzędzia typu porównywarki, gdzie od razu możemy podejrzeć, gdzie na dany moment jest najlepsza oferta. Dzięki temu w kilka chwil będzie jasne, gdzie znajdziesz dla siebie lepsze warunki, a różnica może być spora i wynosić od kilkudziesięciu do nawet kilkuset złotych na każde 100 tysięcy kredytu. Wzór pisma o obniżenie marży zostawiam w opisie. Musisz go tylko wypełnić swoimi danymi, podpisać i wysłać, uwaga, do centrali banku. Nigdy nie zanoś go do oddziału. I to tyle ode mnie. Gdybyś potrzebował mojej pomocy, to mail znajdziesz w opisie filmu. Cześć!